3, 2, 1, 1.
Dzień dobry. Dzisiaj nietypowo, bo z podróży i korzystając z tej okazji chciałbym poruszyć taki mały temat. Dlaczego warto jeździć na konferencje? Dlaczego powinno się jeździć na konferencje? Ja widzę trzy powody, dla których należy jeździć na konferencje. Pierwsze to wiedza, drugie inspiracja, a trzecie networking. Jeśli chodzi o wiedzę, to lubię, jak na konferencji jest mieszanka wykładów miękkich i wykładów technicznych. Dobrze wybrać się, w moim odczuciu, na jeden taki mega, mega techniczny wykład, który zmiażdży nam mózg i go przegryzie na lewo i prawo. No bo tak naprawdę nie mamy na co dzień czasu, żeby coś przegryźć od początku do końca. Warto wtedy wybrać się na taki wykład, bo osoba, która to prezentuje, prawdopodobnie poświęciła wiele godzin, żeby się przegryźć przez dany temat i tak naprawdę przez godzinę może pokazać nam pewien skrót tego. I to jest bardzo, bardzo cenne. Drugi rodzaj wykładów, na które uważam, że warto chodzić, to są wykłady miękkie. Takie na temat organizacji pracy, albo komunikacji w zespole, albo rozwiązywania problemów. I tego rodzaju wykłady są uniwersalne, bez względu na to, w jakiej technologii piszesz. To naprawdę nie ma znaczenia, w jakim języku piszesz. Jeżeli tworzysz soft, to jeżeli ktoś go tworzy w zupełnie innym języku, na innej platformie, to on będzie miał bardzo podobne problemy. Jako przykład podam Ci, że od kilku lat regularnie jeżdżę na konferencję Javową i mimo, że to nie jest technologia, w której pracuję na co dzień, to bardzo dużo z tej konferencji wynoszę. Właśnie te aspekty miękkie, te aspekty związane z tworzeniem softu, z zarządzaniem wymaganiami, z testowaniem, z komunikacją w zespole i tak dalej, i tak dalej. To wszystko jest uniwersalne. I dlatego jeżdżę na konferencję z technologii, która mnie w ogóle na co dzień nie dotyka, bo te uniwersalne prawdy jestem w stanie sobie użyć i przynoszą one dla mnie dość dużą wartość. Dobra, pora nadrobić zaległości i obejrzeć Miraska na dużym ekranie.
Więc jest o wiele większa odpowiedzialność rodzica za to, żeby dziecko rozwijało się bardzo dobrze i właściwie.
Z firmy Sputron. Albo nawet z Briotron, to można miks zrobić. Potrzebuję jednej ręki, bo ktoś bardzo słucha.
Ok, pora wracać z wycieczki, pora wracać z konferencji. Natomiast został nam jeden aspekt do omówienia, mianowicie networking, czyli najważniejsza rzecz w konferencjach. Spotykanie znajomych, spotykanie z ludzi z branży. To jest mega ważne, żeby w czasie konferencji z kimś pogadać, porozmawiać, bo to naprawdę nas wzbogaca i czasami wystarczy 10 minut rozmowy i może się okazać, że znajdziemy rozwiązanie na nasze problemy, które mamy w codziennej pracy. A jeżeli nie znajdziemy rozwiązania, to przynajmniej znajdziemy inspirację i wiedzę, gdzie takich rozwiązań szukać. To naprawdę potrafi bardzo dużo zaoszczędzić. Nie do przecenienia są też aspekty biznesowe. Po prostu na konferencjach czasami się robi biznesy. Czasem się kogoś spotka, dostanie się jakieś fajne zlecenie, projekt. Warto jeździć.
Uwaga, pociąg Intercity Sądecki do stacji Białystok dzisiejszy wyjątkowo odjeżdża z toru piątego przy bramie pierwszej.
Warto pilnować, żeby lejk możliwości czasem się powiększał, a nie pomniejszał. A do tego idealnie nadają się wyjazdy właśnie na konferencje.